Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj pokażę Ci, jak możesz wymasować się w domu przy użyciu rollera. E, są różne rollery, ja mam taki długi, ponieważ ja lubię czasami się położyć na nim e, i dlatego potrzebowałam długi roller, natomiast możesz mieć krótszy, może być z wypustkami. Także są różne rollery. Zaczniemy od pleców. Super um, masaż, zwłaszcza jak e, czujesz swoje plecy, siedzisz dużo, zwłaszcza teraz dużo z nas ma um, office, home. Położyłam się na rollerze, on jest z tyłu. Jest on mniej więcej na wysokości poniżej um, moich łopatek. Nogi przybliżam troszkę do siebie. Ręce daję za głowę, przytrzymując ją. Zaokrąglam odcinek lędźwiowy, unosząc pośladki i ruszając nogami, przyciągając i odpychając, zaczynam masować odcinek pomiędzy łopatkami. Brzuch musi trzymać swoją pozycję i pośladki też. Mogę zrobić też tak, że tu mam bardziej zgięcie, a tu mam bardziej wyprost. Ja to nazywam zakładam, ściągam pod koszulek dla zapamiętania. Natomiast jeżeli czujesz, że głowę chcesz sobie przytrzymać, to trzymaj ręce za głową. Skręcam się trochę, żebym mogła wymasować mięśnie z jednej strony kręgosłupa. Tutaj nawet wyszłam trochę wyżej na łopatce. Skręcam się lekko w drugą stronę. Także nogi odgrywają bardzo dużą rolę z ciągnięciem, odpychaniem. I położę się na boku. Więc wymasowaliśmy plecy. Teraz rozluźnimy obręcz tutaj barkową, żeby jeszcze bardziej rozluźnić barki. Do tego będę potrzebowała położyć się na boku. No i tutaj różnie możemy zrobić. Jeden z takich ruchów, gdy roller jest trochę dalej, mogę sięgać ręką w tym kierunku i przyciągać. Robiąc ten ruch, zauważ, że moja ręka trochę się skręca.
Masuję mięśnie przyczepiające się do ramienia, ale też trochę masuję mięsień trójgłowy ramienia. To jest jedna wersja. Druga wersja, mogę położyć rękę i po prostu położyć głowę. Czasami lubię sobie położyć tutaj rękę i tak zostać, bo jest to bolesne miejsce, jest tu dużo tak zwanych trigger pointsów i na początek może być to mega bolesne i po prostu leżenie w ten sposób wystarczy w zupełności na początek. Mogę również dodać więcej tutaj. Mogę lekko sięgnąć ręką do przodu, wtedy roller będzie bardziej na moich mięśniach piersiowych na przyczepie i mogę również zrotować się do tyłu i w ten sposób tu mogę też przytrzymać moją głowę. Fu, jestem na mięśniach tylnej, na łopatce, gdzie się przyczepiają mięśnie do brzegu tam i to też jest bolesne. Pochylam się do przodu, jestem bardziej na piersiowym, na przedniej stronie pachy, a odchylając się do tyłu jestem na bardziej tylnej stronie pachy, na przy łopatce. Muszę Ci powiedzieć, że jest to bardzo bolesne. Do przodu, dawno tego nie robiłam. I odchylam się do tyłu. Tutaj ważne jest, ponieważ jest to bardzo takie intensywne rozluźnienie, żeby, żeby można było dalej oddychać. Bo jeżeli będziesz rozluźniała mięśnie i zaczniesz się spinać, zaczniesz wstrzymywać oddech, tak naprawdę nie rozluźnisz ich, bo, bo spowodujesz to jeszcze większe napięcie, może jeszcze więcej takich zakwasów i bólu. Chcemy, żeby krew dotarła do tego miejsca, więc dlatego musimy oddychać. Jeżeli jest to dla Ciebie zbyt intensywne, polecam Ci po prostu zostań w wersji łatwiejszej, następnym razem zrobisz więcej. Pierwsza część, którą Ci pokazałam, było rolowanie się do góry i lekko na dół. Do góry i na dół. Zauważ, że moja ręka automatycznie, ona się skręca, moja dłoń.
Robię to automatycznie, nie pamiętam o tym, ta ręka mi wspomaga. I jestem tutaj, jestem w tym miejscu. Bo tutaj, nie wiem czy wiesz, tutaj już jest twoja łopatka. Tutaj się mięśnie przyczepiają i to jest bardzo bolesne. Dużo robimy naszymi rękami. Jeżeli jest mi wygodnie, głowa może tak zostać. Mogę też tak położyć, jeśli jest mi wygodnie, jeżeli i tu wtedy będę miała dodatkowe rozciąganie, a mogę też sobie pomóc ręką, żeby było jeszcze wygodniej. Zaczynamy od oddychania. I teraz sprawdź. Jak sięgam do przodu, wtedy będę naciskała na tą tutaj część. Tutaj. Sięgając do przodu. Sięgając do tyłu. Uciskam inną część. I ta strona, czyli czuję dużo mniej niż tą prawą, czyli widzę, że prawą mam, muszę bardziej teraz skupić się na rozluźnieniu, zwłaszcza mojej prawej strony. Wiemy, że mamy dominujące strony, prawą, lewą, którą jest nam bardziej komfortowo. I zauważ, że robię to powoli, nie śpieszę się. Jeżeli znajdę jakieś miejsce, o tu mnie trochę boli, to zostaję tu na chwilę. Biorę wdech w to miejsce i wydech. Wdech w to miejsce i wydech. Powoli się skręcam. Wdech i wydech. I tutaj tak naprawdę jak weźmiesz, jak poświęcisz czas na powolnym takim faktycznie rozluźnieniu tym, to bardzo zobaczysz duży efekt. Tutaj może nawet mogę bardziej. I wrócę. Jesteśmy przy obręczy barkowej, więc rozluźnimy też szyję. Położę się na rollerze i moja głowa spocznie na potylicy. Jeżeli sobie siądę, to roller jest tutaj, tu jest potylica, tu gdzie mówimy, że się włosy zaczynają, tutaj będzie roller.
Nogi są ugięte, mogą być wyprostowane. I tutaj unoszę brody do góry i na dół. Ja na to mówię, to jest taki ruch mówienia tak. Mały ruch. Roller lekko naciska na przyczepy mięśniowe szyi. I teraz mówię nie, mały ruch. Czuję, że naciskam z jednej strony, idę na drugą stronę. I mogę też sobie tak zostać, oddychając, czując, że moje barki się rozluźniają. Żeby wstać, przykręcę się na bok. Czyli to była część bardziej górna ciała. Teraz